Dobra, zobaczymy, co tu jest. O, ludzie, patrz, co tu jest. Chlebek awaryjny. To jest to, co potrzebujemy, ludzie, że jak jeszcze jak dupnie bomba, kurwa, Biedronaksa i nie będziecie mieć kaj chleba kupić, jerōnie, pierōnie, to możecie kupić w Kłospol chleb awaryjny. Czyli taki jest. Zobaczymy, jaki jest skład. Jaki jest skład? Czytamy. Mąka pszenna 750, 64%. Czekaj, muszę powiększyć. Mąka żytnia 720, 28. Zakwas żytni, sól, drożdże i to, i gluten, kurwa. Ludzie, cały, kurwa, skład z chleba. Słuchajcie, Kłospol, naprawdę chleb możecie kupić w Kłospole. Kłospol, jeżeli wam się, możecie razem piec. Co tu jeszcze mamy w tej paczce? Kłospol, ludzie, tak samo zakwas. Jaki? Żytni, suszony. Możecie sobie swój zakwas zrobić, ludzie. I to jest naprawdę super zestaw, żeby mieć na ten. Albo kupujecie takie chleby, albo możecie sami swój chleb zrobić na zakwasie. Ludzie, trzymamy się razem. Musimy, kurde, wiecie, o ten chleb zadbać. A jak już będziecie mieć taki chleb, to musicie mieć i takie worki. Wiecie, z firmy zawsze ten Tawana Studio i worki do chleba. Nie? To na razie. <laughs>